Hejka, witam Was w kolejnym daily vlogu na moim kanale. Ja sobie teraz jem śniadanko razem z rodzicami i bratem. Fajnie, ponieważ mój tata już wrócił, no i sobie możemy tak wszyscy w komplecie zjeść razem śniadanie. Zawsze jak tata wraca ze statku, to nam kupuje takie duże czekolady i jakąś niespodziankę. Michałek dostał Lego Minecraft, taki duży zestaw, a ja dostanę dopiero niespodziankę, którą bardzo, bardzo chciałam i bardzo mi na niej zależało, więc za chwilkę dowiecie się, po kogo za chwilkę będziemy jechać. Przed chwilą zapukał do mnie kurier, jest to przesyłka z chińskiej stronki i już chyba wiem, co to jest, ale się jeszcze upewnię, co się kryje w środku tej paczki. I zobaczmy, tutaj w środku jest takie opakowanie, a w jego środku tak, są te buty LEDowe. Za chwilkę Wam je pokażę, bo to nie są takie zwykłe buty. W ogóle mają też inny wzór, inny kształt niż te standardowe. I za chwilkę zobaczycie, na czym polega ich taka niezwykłość. I jest to zamówienie z chińskiej stronki newchic. Link jest oczywiście w opisie. One są takie biało-kremowe i fajne jest to, że one nie mają tutaj z przodu włącznika, tylko jest z tyłu, przez co nas nie będzie obcierać. I za chwilkę Wam pokażę, jak te buty wyglądają w ciemności, bo teraz jest jasno. Jesteśmy teraz w najciemniejszym miejscu i patrzcie na to, jak one świecą. Świecą całe i teraz Wam przeklikam, bo mają różne tryby i wygląda to super. W ogóle pierwszy raz widzę takie buty. Tu jest taki migający, zmieniający kolory i jeszcze taki szybciej zmieniający. Do mojej mamy przyszła paczka z Londynu i jest od Musical.ly, ponieważ wygrała w tym kalendarzu adwentowym na Musical.ly Polaroid, więc zobaczmy, jaki będzie mieć kolor. Jestem mega ciekawa, mama zapewne też.
No już nie mogę doczekać. Szybko to przyszło, nie spodziewałam się, że tak szybko do mnie to dojdzie.
No, ja już myślałam, że zapewne przyjdzie za miesiąc, w nowym roku, a tu jeszcze przed nowym rokiem. Co tam jest?
Nie spodziewałabym się. Coś bardzo ładnego.
Ładny kolorek.
Tylko muszę to nagrać. Tak, zaraz zobaczysz.
Ja ci tutaj mogę podtrzymać.
Mega.
Wow! Ej, a ten worek jest...
Holo.
I w ogóle, ej, ale fajny, taki też mały. Więc wiesz, mamuń, no, wiesz, co się z nim potem stanie.
Zobacz. Dziękuję. <laughs>
Ale super, ja nie mogę. Dla mnie też to znaczy, no patrzcie, moja mama, kurczę, paczkę od Musical.ly dostała. Paczkę.
Ja muszę jeszcze to pokazać.
Ej, ale ten worek jest fajny, nawet żebym go sobie ja wzięła na wycieczkę. Albo ty patrzcie, z Musical.ly, oho. Ej, mamuś, ale on jest fajny, nie?
Bardzo fajnie.
I jaki kolor?
Czekaj, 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 to nie wszystko.
Wow, naklejki z musical.ly.
To są chyba... O ja. Patrzcie, nawet jest naklejka musical.ly taka o... Future ma mój. Przykleję to sobie pod każdym musical.ly, nie? Skopiuję, będę robić naklejki.
Uwaga, uwaga, teraz najważniejsza Nie, to nie wszystko.
Ja.
O, popatrz.
Co?
Jeszcze
He, he. Z Lively.
jedno.
Jest gift pandy, to jest ten Nej Nej, co często dostaję od was na live'ach. Ale fajne. Ale to jest fajne. Jaki kolor Polaroida?
Biały.
Myślałam, że będzie miętowy. <laughs> Ale biały też fajny, taki uniwersalny w sumie, nie?
O, to ładne. Mhm.
Instax mini. Ale super.
O! Tutaj są taki pasek do przyczepienia.
O, to fajnie.
Tu coś, jakaś osłonka chyba.
Na obiektyw zapewne.
To jest szary.
Szary?
Baterie.
A biały by był lepszy.
Instrukcja. A właśnie szary mi się bardzo podoba.
Serio?
No, jeszcze lepiej.
Pokaż.
Ale fajny.
Ale on ma fajny ten, taki ten materiał, jest matowy.
Ale super. Bardzo się cieszę. Będziemy miał wspólny. Podzielę się oczywiście z Oliwką.
Dziękuję. Jest na dworze tak szaro, buro i ponuro, że ledwo mnie widać. Jak tata przyjeżdża, no to muszę jeździć z tyłu, bo rodzice siedzą z przodu, ale w sumie i tak fajnie się tutaj siedzi. A pogoda jest naprawdę do niczego, leje deszcz, zimno, no i prawie czarno. My już wróciliśmy z zoologicznych, bo byliśmy chyba we wszystkich w Gdańsku w poszukiwaniu najlepszej klatki. W końcu jakąś wybraliśmy i świecę telefonem, ponieważ jest już po 19 i jest dosyć ciemno. Wróciliśmy do domu i sobie teraz jemy pyszną zupę ogórkową. Weź tutaj załącz.
Tu?
Tutaj. O. Teraz nadszedł czas na wsypywanie tego żwirku kukurydzianego. On jest najlepszy, bo nie pyli i też niweluje zapachy nieprzyjemne. Chyba już jest w miarę dobrze. Daj Michał, ostrożnie i chodź, te myszki teraz tutaj położymy.
Dobra, i połóż na to.
Oli, najlepiej teraz bardzo szybko odwróć.
Czekaj, bo jedna myszka już weszła. Teraz moja, bardziej płochliwa chyba tutaj jest.
Nie lataj, moja myszko!
Idzie.
Okej, idzie już. Michał, bo nie można.
Weź do góry, weź do góry.
Jej, udało nam się! W końcu myszki są na swoim miejscu. Tutaj jest taki tunel i w środku jest to ekologiczne wypełnienie, więc też im to potem wsadzimy. Jak ty to zrobiłaś? Patrzcie, mam teraz dwie myszki na ręce. Ja nie wiem, skąd Bella tutaj sama weszła.
Ja będę zobaczył.
A! O matko! Ona nie spadnie?
Bella?
Bella, nie spadaj. Tatuś wziąłby się lekko.
Biorę, biorę, biorę.
Tyle czekałam, żeby mieć w ogóle myszkę.
Ona się boi takich wiesz,
Tak się bardzo cieszę, bo myślałam, że będę musiała ją oswajać 5 lat, wiecie, w przenośni, żeby ją wziąć na ręce, a tutaj już ona sama lubi chodzić mi po rękach. Ale super. Michałka jest typowo hodowlana, a moja jest rasowa. Tak właśnie zdecydowaliśmy, że ta łaciata będzie Michałka, bo on tak sobie wybrał, a ta będzie moja. I myślę, że to nie robi różnicy, ponieważ obydwie myszki są super i obydwiema będziemy się też razem zajmować oczywiście. Ojeju. Uwielbiam patrzeć na te myszki. Ta mała, moja, na razie sobie urzęduje na dole, a ta Michałka u góry i je całe jedzonko. Ale próbowałam już ją zwabić jakby jedzonkiem na górę, żeby chociaż zobaczyła, co to jest, ale ona weszła na pierwszy ten stopień jakby tych schodów i zeszła, stwierdziła, że ona tutaj woli sobie chodzić. Więc mam nadzieję, że potem to się zmieni i to nie będzie tak, że ta myszka przyjęła górne pięterko, a ta dolne. Dalej te ręce, tatuś, co to ma być?
Wylosowana litera to S.
Zobaczcie, jak słodko śpią nasze myszki. Ojeju, tak razem obok siebie wtulone. I klatka przeszła drobne zmiany, ponieważ jest tutaj wapienko i taka lizawka solna. O, jeszcze jest kolba. Hejka, jest już kolejny dzień, jeden nawet pominęłam, ponieważ wrócił mój tata, no i razem z rodzicami tak spędzaliśmy rodzinnie czas. Byłam też mega zaabsorbowana myszkami, bo po prostu to są tak słodkie stworzenia, że uwielbiam na nie patrzeć, nimi się zajmować i wszystko, co jest związane z myszkami. A teraz jedziemy do babci do Sopotu na pyszny, cieplusi obiadek. No i ja już się nie mogę doczekać, bo zanim do babci jechaliśmy, to samochód stwierdził, że nie będzie można w nim otworzyć żadnych drzwi, ale na szczęście wszystko już się udało. No i jedziemy.
I see colors wherever we go. True, true colors. You know, I see colors, all the colors of the rainbow. True, true colors. Hand in hand, we're walking, putting footsteps in the
Dzisiaj moi rodzice mają rocznicę ślubu i tutaj mamy takie pyszne ciasta. Za chwilkę będziemy wszyscy razem sobie je jeść.
Oh yeah.
Wyjechaliśmy już od babci, teraz jesteśmy w Galerii Metropolia, no i będziemy iść do sklepu zoologicznego, żeby kupić myszkom kołowrotek.
I used to feel so far away. Didn't think I had a part to play. I
Przeszliśmy do Galerii Bałtyckiej, bo w tamtym sklepie był bardzo słaby wybór i mam nadzieję, że tutaj coś fajnego znajdziemy.
knew I could find a way to push through. Every word they'd say, I grew strong. I knew right from wrong. And now I feel it too. I'm alive. Yeah, I'm alive. I'm alive.
Niestety żadnych fajnych kołowrotków nie było, ale za to wstąpiłam do Vansa i kupiłam sobie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taki granatowy t-shirt i on ma taki nadruk niebieski Vans. A druga rzecz to jest taka czarna bluza i tutaj ma napis Vans i ma dwie kieszenie. W sumie to jest jedna taka łączona, więc fajnie będzie mi pasować. Moje myszki się mają dobrze, tutaj jedna Michałka jest w tym gniazdku, moja druga tutaj jest u góry. No i słuchajcie, nastąpiła zmiana imion, ponieważ w ogóle na live na Musical.ly was się pytałam, Pixie czy Dixie. A się okazało, że jednak nie będziemy mieć jednego chłopca, tylko dwie dziewczynki. No i jedna to jest Bella. <laughs> Dlaczego moja tak biega? Michałka Łacia to jest Bella, a moja ta szara, w sumie to jest błękitna, tak się nazywa. Zmieniłam imię z Adel na Stellę, tak będzie bardziej pasować do tego imienia Michałka Myszki oraz ogólnie mi się bardziej podoba, czyli Bella i Stella, moim zdaniem to bardzo ładnie brzmi. To na tyle w tym odcinku, oczywiście więcej o naszych myszkach będzie na Instagramie, Snapchacie i Musical.ly. Wszystko jest w opisie, no i jeśli Wam się ten odcinek podobał, możecie go udostępnić, skomentować, no i dać łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Pa, pa!